Po tych trzech przegranych już chciałem zrezygnować, bo myślałem, że to nie jest to. Sama walka to nie jest tak naprawdę ciężka. Cały problem polega na tym, że całe najcięższe są przygotowania. I nie byłem w stanie siebie dać wszystko to, jak kiedyś byłem zawodnikiem, który wchodził i się bawił tym. Nie bawiłem się, tylko walczyłem sam ze sobą podczas walki. Wchodzisz do klatki i nie ma cię po prostu w tym normalnym życiu. Lepiej byś tam umarł, niż nie dał walki.
Witam serdecznie. Dziś gość specjalny, charyzmatyczna postać, jeśli chodzi o sporty walki. Człowiek, który jest kojarzony z KSW, a KSW kojarzony z nim. Mamed Khalidov, proszę Państwa, wielki, wielki artysta, jeśli chodzi o rywalizację w mieszanych sztukach walki. Znakomity człowiek, który był fenomenem, jeśli chodzi o karate kyokushin, twórca zresztą tego stylu, pan Oyama, przed swoimi pojedynkami twierdził, że siadał przed wizerunkiem rywala, z którym się miał mierzyć następnego dnia. Wolniuteńko sączył sobie sakę i jakby wnikał w psychikę tego rywala. Czy coś z tego ceremoniału też jest nieobce?
Witam, dzień dobry. Dobry wieczór, nie wiem jak tam będzie. No nie mam takiej ceremonii, żeby <laughs> sakę sobie popijać. <laughs> Nie mam. Standardowo w ostatnim okresie, jak schodzimy z obrotów ciężkich treningów, jest dieta, musimy wagę robić, nabierać świeżości i tak dalej. Taki ostatni okres jest, inne rzeczy jest dużo do zrobienia. Przed samą walką, no to już jesteśmy w szatni i myślimy tylko o tym, żeby wyjść i wygrać walkę.
Czy pamiętacie, żeby subskrybować kanał ETOTO i być na bieżąco z kolejnymi odcinkami DURDA Show i Gry pod napięciem? Przypominam o świetnej akcji na Instagramie ETOTO. Codziennie na Instastory pojawiają się freebety do zdobycia. Zaglądajcie na Instagrama ETOTO, link macie w opisie. Ale myślę o tych ostatnich kilkudziesięciu godzinach, na przykład noc poprzedzającą. Czy zdarzało ci się, że przeciwnik na tyle cię irytował, czy miałeś wątpliwości co do tego, jak z nim zawalczyć, że na przykład noce były rzeczywiście białe, nieprzespane?
Na początku tak, no, na pierwszej walce było tak, że niepotrzebnie człowiek się stresował. Jak już dojrzewasz i masz więcej doświadczenia, to, bo to nie ma sensu już, bo walka jest dopiero jutro, w określonym momencie, a w tym momencie nie ma tej walki, no, musisz odpocząć. No, trzeba tak typowo pragmatycznie do tego podejść. Idziesz spać, wstajesz, robisz to, co masz zrobić, a dopiero wieczorem, kiedy walka przyjdzie, wtedy masz się martwić na samej walce. No wiadomo, to nie da rady tak zrobić w 100%, że całkowicie masz to gdzieś tam daleko od głowy. Natomiast trzeba naprawdę to minimalizować, żeby ten stres nie zjadał ciebie. Na pewno Po kilku walkach to zrozumiałem, już spałem normalnie.
Ale na przykład w przeddzień, wieczorem, telefon do żony, czy żona do ciebie, takie rzeczy mają miejsce, czy raczej się separujesz, ona wie, że jest dla ciebie najważniejszy spokój, że wtedy, kiedy ty ewentualnie z taką inicjatywą wyjdziesz, to można porozmawiać. Tak to raczej nikt ci nie stara się przeszkadzać.
Znaczy, żona zawsze ze mną jest, bo ona bierze czynny udział w moich przygotowaniach, zaczynając od diety, menadżerki i później na koniec jeszcze po tym, jak robię wagę i muszę uzupełnić i tak dalej, ona zawsze jest ze mną, więc ona jest obok.
A dzień, kiedy toczysz wieczorem rywalizację, ale wtedy jakieś spacery, czy raczej czy wolisz wnętrza hotelowe, wolisz się separować, wolisz być wyobcowany?
Też jest. Ja robię w ten sposób, że znaczy jedyna rzecz, którą zawsze robię, także po zrobieniu wagi leżę. I w dniu walki też leżę, aż do momentu mi podnoszą, mówią, dobra, idziemy, bo dla mnie jest ten, ja wolę tak leniuchować, leniuchować dopiero później w nocy, bo to jest późna godzina zawsze przeważnie. Cały dzień leniuchować, zasypiać, budzić się, te trochę drzemki, żeby na wieczór być obudzonym, świeżym i robić swoje.
Ale skoro jest przy tobie żona, no to ona też wobec tego musi gdzieś cichuteńko się krzątać, albo w kuchni, albo gdzieś na osobności.
Tak, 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 tak. No przeważnie w hotelu, bo zostajemy jakby dzień przed walką, jesteśmy już w hotelu.
Mamed, powiedz mi, jak spędzasz w ogóle wolny czas, jakie masz hobby? Z tego co wiem, to jesteś zapalonym wędkarzem między innymi.
Tak, no wędkuję, to bardzo zapalonym. Wciągnęło mnie to. No, też jestem fanem motoryzacji, mam samochód offroadowy, który też skonstruowali mi tam w Olsztynie. Poskładali go, zrobili potwora. Czasami w teren wyjeżdżam, wędkowanie i z rodziną tak naprawdę. No.
A szutrowe drogi też? Coś takiego, żyłka rajdowca jak na przykład?
Nie, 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 to nie, to ja się nie nadaję na takie coś.
Okej.
Bardziej w teren, gdzieś tam błoto, coś tam takie bardziej.
Rozumiem. Olsztyn, rozumiem, jest tym miejscem, gdzie zamierzasz swoją bazę do końca życia jakby kultywować.
Znaczy od początku, jak przyjechałem od 98 roku, zrozumiałem, że to jest moje miejsce, no bo podoba mi się bardzo przyroda, ludzie są fajni, no, spokój jest, cisza, nieduże miasto, nie ma takiego zamieszania jak w dużych miastach.
No właśnie, podkreślasz na każdym kroku, że nawet wizyta w Groznym, jedna czy druga, powoduje, że mimo wszystko, że lubisz odwiedzać rodzinne strony, spotykać się ze swoją familią, to jednak Olsztyn w tej chwili już tak głęboko w ciebie wniknął, że nie wyobrażasz sobie, żebyś na stałe miał się stamtąd ruszyć.
Znaczy jest tak, że wyjeżdżam, jak jestem w Polsce, w Olsztynie, no wiadomo, tęsknię za Czeczenią, za Groznym. Przyjeżdżam do Groznego, zaczynam tęsknić za Olsztynem. No, <laughs> to jest tak, jest to takie rozerwane, można powiedzieć.
Poza tym, że lubisz wędkować, z tego co czytałem i wiem, jesteś także wielkim miłośnikiem kotów.
Znaczy cała moja rodzina, znaczy my z żoną, no. Tak, no. Mamy 4 koty, znaczy 2 kotki i 2 koty.
Ale masz trochę natury kociej w sobie też, bo koty są takie, że one potrafią człowieka tak ubezwłasnowolnić, że człowiek za nimi bardzo tęskni, tak wysysają z człowieka specyficzną energię.
One są, bo pies jest taki bardzo wierny, taki dostępny, on ubiega się o ciebie.
No tak, tak.
Ale kot, trzeba o kota się ubiegać.
No właśnie, mówi się na przykład do kogoś ty psie obelżywie, ale nikt nie powie do kogoś ty kocie.
<laughs> Koty są wredne.
Ja na przykład jestem też wielkim kociarzem i przeczytałem o tym i widziałem na zdjęciach koty, które do ciebie się tam łaszą, przychodzą i tak dalej, ale faktem jest, że na kocią wdzięczność trzeba zasłużyć.
No czasami uciekają, czasami przychodzą, tam też rozrabiają strasznie. Każdy kot ma inny charakter, inaczej się zachowuje. To jest tak, mamy 4 i 4 te wszystkie różne, te przede wszystkim się różnią rasą i wiadomo, że charakterem. No to jest naprawdę dziwne stworzenie, że każdy z nich ma sposób zachowania się po prostu na co dzień, jakieś rzeczy, które robią, to każdy coś innego robi.
No tak, i rzeczywiście ja generalnie widząc ciebie w akcji, czy w ringu, czy w klatce, odnoszę wrażenie, że jesteś takim poniekąd kotem, zresztą wielu też tak cię nazywa. Natomiast wracając do twojego pochodzenia, do czeczeńskiego pochodzenia, jeden z historyków powiedział swego czasu na temat ludzi z Czeczenii, mężczyzn, że generalnie pierwsza sprawa, są przystojni i silni, a więc spełniasz te dwa kryteria. Drugie, są wysokimi brunetami, którzy rzeczywiście mają bardzo przenikliwe spojrzenie. Takie spojrzenie właśnie posiadasz. No i są nieprawdopodobnie zwinni, więc wydaje mi się, że to, co 100 lat temu powiedział ten historyk, absolutnie pasuje do twojej całej osobowości.
No nie mi to oceniać, nie wiem.
Bo ja tak sobie właśnie analizowałem różne rzeczy z tym związane. Powiedz mi, początek, kiedyś też tam w wywiadzie mówiłeś o tym, początek w rywalizacji w MMA to były te wyjazdy na Litwę, gdzie poniosłeś pierwsze porażki, powiedziałeś, że one cię bardzo wiele nauczyły.
Bardzo wiele nauczyły. Od razu na początku poczułem gorycz porażki <laughs> przede wszystkim. Po drugie, to były początki moje ogólne i po tych 3 przegranych już chciałem zrezygnować, bo myślałem, że to nie jest to. A pojechaliśmy naprawdę głębokie wody wtedy, bo oni już do Japonii jeździli, a moje to było w ogóle pierwsze walki. Nawet nie było amatorskie, żadnego nie miałem, żadnej walki amatorskie, bo wtedy nie było ich. I bardzo dużo doświadczenia, jeżeli chodzi o to, żeby przyjąć porażkę, zrozumieć ją i po porażce podnieść się i iść dalej. Byłem naprawdę na skraju, żeby pewny, żeby skończyć to, bo, no, ale byli obok mnie ludzie, moi trenerzy, którzy powiedzieli, że to jest początek nasz, ogólnie twój, nie znamy tego sportu, Że masz talent, nie rezygnuj. I dzięki Bogu, dzięki takim ludziom jak moi trenerzy, zostałem przy tym.
Informacja dla pełnoletnich widzów. Jeżeli chcecie obstawić m.in. KSW 100, to do zgarnięcia macie aż 300 zł freebetu. Wystarczy, że zarejestrujecie się w ETOTO z linku w opisie. Tam też szczegóły.
I już dalej osiągnęliśmy kolejne sukcesy, osiągaliśmy kolejne sukcesy i oni mieli rację tak naprawdę. No to wiadomo, że ja swoją pracą, ale zawdzięczam tym ludziom bardzo dużo, bo bez nich to bym tego, dzięki Bogu przede wszystkim, ale gdyby nie oni, no to ja nie wiem, dawno bym nie zrezygnował.
A masz na myśli trenerów, czy masz na myśli także przedstawicieli rodziny?
Trener,
Bo twój tato też kiedyś powiedział podobną taką rzecz, że skoro już coś zacząłeś związane z przyjazdem do Polski i tak dalej, pewnie miał też na myśli jakieś tam zaangażowanie w sport, to idź dalej w tę stronę.
znaczy ogólnie ojciec zawsze, pamiętam dwie rzeczy, które w moim życiu powiedział mi i które naprawdę wpłynęły na mnie na całe życie i po jednym, jak wróciłem, pobiłem się ze starszym kolegą ze szkoły i miałem siniaka, ale nie dałem mocnego odporu, jakby nie pobiliśmy się, tylko nas rozdzielili i ojciec zobaczył mój siniak i powiedział, spojrzał na mnie, czy walczyłeś. Ja powiedziałem, że nie zdążyłem i jakby nas rozdzielili, że nie podjąłem walki. On powiedział wtedy do mnie, to nie było złośliwe albo złe i tak dalej, tylko lepiej byś tam umarł, niż nie dał walki. Ja wyszedłem z domu, poszedłem do niego do domu, wyciągnąłem go z domu, zacząłem się z nim bić. I potem nie wiedziałem, co to jest strach przed walką, przed biciem się. Po prostu on zabrał mi to w sekundę, ojciec. Wyciągnął ze mnie ten strach i go wyrzucił. Tak samo jak przyjechałem do Polski i chciałem tam po pół roku chciałem zrezygnować, byłem pewny, że już nie chcę wracać do Polski, że tęskniłem i tak dalej. I na drodze powrotnej do Polski po feriach w Moskwie zatrzymałem się i chciałem wracać z powrotem do Czeczenii. I jeden telefon, porozmawiałem z ojcem, ojciec powiedział, że wracaj jak chcesz, ale pamiętaj, że mężczyzna, jeżeli coś zaczyna, to musi skończyć. Jeżeli nie skończysz teraz, to zawsze całe życie będziesz tak coś zaczynał i nie kończył. Starczyło tylko to, odłożyłem słuchawkę, wyrzucił ze mnie to w ogóle myśl o tym, żeby wrócić z powrotem do Czeczenii. Powiedziałem, dobra, ja rozumiem wszystko. Po prostu wyciągnął ze mnie to i wyrzucił, więc ja dziękuję Bogu za takich rodziców, za moją mamę i za ojca, który zawsze dobrze mnie nakierował i nie dał mi popełnić jakiegoś błędu życiowego tak naprawdę.
A czy tata też miał kiedyś inklinację do sportu, czy raczej ty jesteś tym pierwszym pokoleniem, które tak głęboko wniknęło w sport?
Nie, ojciec nie, no to jest inne pokolenie, bo to było jeszcze komuna, oni inaczej funkcjonowali, bo to było zesłanie na Syberię, bo Czeczenów, oni wrócili w 57 roku do Czeczenii, więc to było takie ciężkie, ciężkie czasy było, więc to Sportowo, zawodowo poszedłem ja tylko.
Ty masz bardzo takie wrażliwe i bardzo dobre oczy. Jak to jest, że potrafisz, wychodząc do klatki czy do ringu, momentalnie zostawić to za sobą i zamieniasz się w kogoś, kto jest nieprawdopodobny, taki rodzaj killera ringowego?
Myślę, że życie to jest jakby, może taka odskocznia jest to od tego życia codziennego, może każdy nas na jakąś potrzebę ma, na jakąś adrenalinę. Niektórzy lubią skakać z spadochronu, nie wiem, szybko motorem jeździć, nie wiem, cokolwiek innego, na nartach zjeżdżać, to jest też ryzykowne i też człowiek się pewnie wyłącza. To też myślę, że tak to działa, że wchodzisz do klatki i nie ma cię po prostu w tym normalnym życiu, potrzebujesz 15 tam czy 25 minut poczuć się ekstremalnie w innym miejscu i poczuć tą adrenalinę.
No właśnie, Kliczko powiedział kiedyś, bokser zawodowy, że on na przykład nigdy nie wychodzi do ringu z myślą o znokautowaniu rywala, że to samo wychodzi, po prostu rywal chce go pokonać i na styku tego wszystkiego wynikają te niesamowite ilości nokautów. Jak to w twoim przypadku wygląda? Czy ty wychodzisz generalnie z założeniem, że masz zamiar rozbroić tego faceta, czy raczej myślisz o tym, że przy całym swoim arsenale umiejętności przede wszystkim chcesz mu utrudnić zadanie?
Zgodzę się z Kliczkiem i tak też mam takie podejście, jeżeli chodzi o... Nigdy nie wychodzę z tym, żeby od razu walkę skończyć albo w jakiś sposób tam, nie wiem, czy kończącą, czy knockout. Dla mnie jest założenie od razu cały wymiar walki musi być zrobiony, a jak ma nadarzyć się okazja, to wykorzystać ją. Ale zawsze nastawiamy na cały wymiar walki. 3 rundy, 5 rund. I na siłę nie szukać skończenia albo nokautu, bo wtedy właśnie popełnia się błędy, wtedy właśnie nie udaje się zrobić nokautu, nie udaje się zrobić, jak na siłę to robisz.
W twojej karierze zawodowej między innymi taki był moment, kiedy w 2016 roku walczyłeś z niemieckim zawodnikiem tureckiego pochodzenia Karaoglu i wtedy przyznano tobie zwycięstwo, ale ty byłeś tą osobą, która jeszcze w klatce w oktagonie dała gestykulacją znać, że to rywal zasłużył na wygraną. Tam wtedy odwrócono kota ogonem i tak dalej. W każdym razie to mi też zaimponowało, bo jesteś człowiekiem, który potrafi przyznać się do błędu, do tego, że akurat w danej sytuacji nie dał rady.
Znaczy ogólnie to walka była ciężka dla mnie, bo ogólnie miałem ciężki okres, ale w ten dzień, w ten moment fizycznie miałem bardzo zły stan. Fizycznie, nie tylko mentalnie, fizycznie wychodziłem do walki z zawrotami głowy. Jak wszedłem do walki i walka dalej trwała, coraz gorzej widziałem. To są stany, które no, w tym jeszcze stanie musisz walczyć.
W czas walki samej nie pamiętam, bo byłem naprawdę w kiepskim stanie. Było to jedna z najgorszych, znaczy moja najgorsza walka tak naprawdę w moim wykonaniu, gdzie próbowałem po prostu przetrwać. Nie przed moim przeciwnikiem, tylko sam przed sobą. I szukałem zwycięstwa byle jakiego i to było dwie rundy, które ledwo, ledwo zabrałem mu, ale on jedną rundę, trzecią wygrał. Na koniec dnia po prostu byłem załamany sam sobą, tą samą sytuacją, jak się jeszcze czuję. I on bardzo chciał zwycięstwa po prostu i dałem mu ten pas, powiedziałem, masz go w prezencie. Nie wiedziałem siebie jak, bo ja tej walki w ogóle nie wiedziałem i nie pamiętam jej dokładnie.
Ale to świadczy o twoim charakterze, o takim dżentelmeństwie, które masz w sobie. Powiedz mi natomiast, jak uważasz na tę chwilę, bo jesteśmy w roku 2024 przed galą KSW 100, na ile ten twój organizm, który poddany był tak niesamowitym, ciężkim treningom wielopłaszczyznowym, mniej więcej został wyeksploatowany sportowo, mówię, pod tym kątem. Jest to 50%, może mniej, może więcej. Jak oceniasz?
Jeżeli chodzi o stan fizyczny, czuję się bardzo dobrze. Chodzi o mental, to jestem starszy i bardziej rozważny i tak dalej. To jest co innego. W ogóle to jest jakby doświadczenie, inaczej walczysz spokojnie, rozważnie. Natomiast fizycznie naprawdę patrzę na zawodników w moim wieku, nawet młodszych, i mają problemy i dziękuję Bogu, że ze mną jest okej.
Ale myślisz, że to kwestia twojej genetyki, czy też umiejętnego sposobu przygotowania się do walki, później tych momentów, kiedy już po walce dbasz o to, żeby...
Znaczy, po pierwsze sen, po drugie nie piję, nie palę, nie imprezuję, po nocach nie łażę. Jest jakby mocno przestrzegamy tego, przede wszystkim ze względów religijnych. Myślę, że no jakby, no i walki, które były, znaczy jak trenowałem, to też nie trenowałem tak, żeby się zajeżdżać na maksa, żeby po prostu niszczyć swoje zdrowie. I sparingi również są ważne, jak robisz bardzo mocne sparingi, rozbijasz głowę, kontuzje i tak dalej, trzeba też mądrze to robić. Bo sama walka to nie jest tak naprawdę ciężka. Cały problem polega na tym, że całe najcięższe są przygotowania. Ilość sparingów, ilość ciężkich treningów. Na koniec dnia, jak dotrwasz ten odcinek ciężkiej pracy, wypoczywasz, nie ma żadnych kontuzji, to jest tylko walka 15-25 minut. Tak naprawdę, a tyle, co ty włożyłeś sił, to jest nieporównywalne z walką.
Pięściarze zawodowi i nie tylko zawodowi boksu olimpijskiego również mówią często o tym, że to, co dzieje się w ringu, jest w 75% zależne od głowy. Czy zgodzisz się z tym?
Tak, oczywiście tak. Co my potrafimy z własnego doświadczenia, wiem, że jak byłem młodym zawodnikiem, mnóstwo walk dostałem z marszu. Z marszu po prostu było, że tydzień, 2 tygodnie przed walką, gdzie byłem roztrenowany, w słabej formie fizycznej Dostawaliśmy propozycję, jechałem i wygrywałem walki. Bo się tym bawiłem i moja głowa była swobodna, spokojna. To głowa rozgrywa wszystko tak naprawdę. I to jest bardzo ważne, żeby dbać o tą głowę.
Żegnałeś się już z występami, robiłeś sobie przerwy. Z czego to wynikało? Bo skoro mówisz, że jeszcze ciągle fizycznie czujesz się mocny i jesteś gotów na kolejne przynajmniej kilka wyzwań, to z czego brały się te przerwy? Jakieś inne kwestie mentalne wynikały?
Znaczy ja mówiłem o tym już nieraz i wiedzą ludzie, że miałem bardzo ciężką nerwicę, depresję i w tym stanie tak naprawdę wchodziłem do walk i nie byłem w stanie siebie dać wszystko to, jak kiedyś byłem zawodnikiem, który wchodził i się bawił tym. Nie bawiłem się, tylko walczyłem sam ze sobą podczas walki. I w walce z Narkunem w pierwszej miałem problemy i w drugiej miałem problemy z głową. Jakoś wiedziałem, że nie umiem zrobić. Jest bariera, którą nie mogę przeskoczyć. Byłem zły na to wszystko, byłem sfrustrowany to, że nie ma mnie podczas walki. Podczas treningów mnie nie było. I po prostu rzuciłem te rękawice, po prostu pomyślałem, że skończę tą karierę. Jeżeli uda mi się wrócić do zdrowia, do normalnego samopoczucia, to wrócę. No. I zdarzyło się to później i wróciłem.
<clears throat> Powiedz mi, jak widzisz swojego rywala, z którym masz się zmierzyć na KSW 100? Ja tak sobie przejrzałem jego pojedynki. Oczywiście idzie jak burza teoretycznie, rozbija przeciwników, natomiast na pewno nie ma takiego doświadczenia i pytanie, jak to będzie wyglądało o mental. Czy masz jakiś specjalny plan taktyczny na niego, czy raczej robisz wszystko, co potrafisz najlepiej na tym etapie kariery i po prostu rzucisz ten cały arsenał przeciwko niemu?
Zrobię na tyle, co mi pozwoli przede wszystkim. Mental to nie ma problemu, fizycznie jesteśmy przygotowani, więc przed walką nigdy nie mówię, że jak to widzę, jak to będzie. Na pewno wychodzę, żeby dać się wszystko i postarać się użyć całego swojego arsenału.
Życzę Ci w tej walce powodzenia, natomiast zapytam jeszcze jedną sprawę. Czy są jakieś takie pojedynki, które teoretycznie powinieneś jeszcze odbyć, czy rozegrać, czy miałbyś ochotę na coś takiego, nie wiem, walka z Narkonem numer 3, czy może co innego, czy jest takie, że tak powiem, rzeczy, które jeszcze gdzieś tam ewentualnie by Cię nakręcały?
Ewentualnie mnie bardzo nakręca walka teraz w sobotę. Tylko i wyłącznie.
Rozumiem. I na tym się skupiamy.
Dokładnie.
I w imieniu swoim i wszystkich Twoich fanów, bo myślę, że jest w Polsce ich miliony, życzę Ci powodzenia, żeby wszystko z Twoim zdrowiem było tak samo w porządku, no i potem ewentualnie realizacji wszelkich zamierzeń, nie tylko związanych z występami sportowymi, ale w ogóle życiowymi, bo jesteś wspaniałym, szlachetnym i wrażliwym człowiekiem. Dziękuję serdecznie w imieniu ETOTO, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Zdrowia wszystkim przede wszystkim. Przede wszystkim zdrowia.